Najtańsze tankowanie. Nie idzie. Drzwi otwarte. Dalej nie idzie. Co pozostaje? Jedyna opcja. Bagażnik. Tu odciągamy kratkę. Ona wyskoczy. O, poszła. Poszło do góry. Teraz tak, to trzeba obrócić. I tam też. Mówię, nawet promocja była. I tak wyszło, że nie zapłaciłem nic. A tu gdzieś musi być. No, tam to widać. Sznurek, ale czy działa? Dalej nie działa. Jest bieda.